Justice is served.
Pułapka! Złodziej kradnie karton z psią kupą w środku. Święta się zbliżają, więc czas zaopatrzyć się w świąteczne prezenty. Niestety, niektórzy robią to w mniej legalny sposób i kradną przesyłki wprost spod drzwi innych ludzi. Kobieta z Waszyngtonu miała już dość po tym, jak w sumie skradziono jej kilka przesyłek o wartości ponad osiemset dolarów. Andrea Hutzler, wyprowadzając swoje psy, wpadła jednak na pewien pomysł. Zamiast zapakować ich odchody do woreczków, zapakowała je do pudełka i zostawiła je przed domem. Zostawiła też ukrytą kamerę i nagrała mężczyznę, który ukradł jej śmierdzący prezent. Hutzler przekazała nagranie policji i poinformowała o wcześniejszych kradzieżach. Policja szuka już podejrzanego.